O, ale będzie sprzątania zaraz miał. Pogoda nam się popsuła, ale to dobrze, bo słuchajcie, jest taka susza, że Sahara normalnie, Sahara, no ale to na obszarze całego kraju, więc no nie wiem, jak to będzie. Z roślinami dobrze, że popadało, no ale wieje, jest mokro. Ja, ale majster musi dokończyć, bo zostało dosłownie kilka bloczków i styropian, ale o styropian za chwilę powiem, żeby wpadli ludzie od okien. Dom, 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 dom. Mamy piękny trójkąt. Na górze brak czapeczki, majster już to tak zostawi, no już nie będę się wygłupiał, że 5 cm rożek zrobić. No i teraz jest pewnie zastanawiające, niedokładnie to wyjaśniłem, dlaczego tu jest taki, a nie inny odstęp zostawiony. Jeśli byśmy dojechali bloczkami do samych desek, to tu mamy gigantyczny mostek termiczny, bo ocieplenie by szło tutaj, ocieplenie by szło tutaj od elewacji górą, a tu byśmy mieli pustkę, tylko ociepleniem byłyby deski. Więc majster zostawił 25 cm, żeby wepchnąć tutaj styropian na ciasno. Przykleję go na pianoklej i do desek, szczelinę między deskami wypełnię pianką. Może być to zwykła pianka montażowa, natomiast majster akurat ma dwie jakieś tam termoizolacyjne, to nawet będą jeszcze lepiej, tak jest z pół centymetra, centymetr szpara. I jeśli mamy deskowany dach, nie ma tu jakichś membran, cudów i tak dalej, to śmiało to może być na ciasno i wtedy rozwiązuje się również drugi problem, bo zapewne zaraz się znajdzie armia fachowców, co to powie, że o, wolno stojąca ściana szczytowa, ona się zawali od wiatru i tak dalej. Nie, słuchajcie, ona nawet nie drgnie. To jest wyliczone przez architekta, przez kierownika budowy. Jej wysokość nie jest na tyle duża i sztywność, żeby miała się powalić. Jej tu nic nie grozi, a styropian dodatkowo od razu uszczelni przed podmuchami wiatru, zasysaniem wiatru. Tak to mi tłumaczono. Oczywiście nie konstrukcyjnie, tylko po prostu zabezpieczy, tak, w jakiś tam delikatny sposób, więc tu się nic nie będzie działo. I tutaj za chwilę będzie okno wstawione i będziemy mieli piękne poddasze. A majster kupił styropian elewacyjny, grafitowy Lambda 31, czyli taki lepszy, bo montują z reguły 33, a majster kupił 31. Na paczce różnica 4 zł, więc żaden majątek. A to jest styropian grafitowy, elewacyjny, grubości 20, szerokości akurat jest 50, więc jak na pół sobie dziabnę, to takie paseczki elegancko tutaj się powciska i zrobi, co też zrobimy. I podobno to jest najczęstszy błąd i najczęstsza rzecz, którą się pomija na budowach, właśnie izolacja ściany szczytowej. Jeszcze tam jak jest poddasze nieużytkowe, to tam pół biedy, to tam nic się z tym nie stanie, nawet lepiej, ale jak jest użytkowe, to lepiej zadbać o to ocieplenie. Ten cały styropian to jest niecałe 300, to przy kosztach całej budowy to naprawdę nie jest duży koszt na całość tej konstrukcji. Majstrowi zostało do domurowania. O, dosłownie tamten świetlik, to jest 5 bloczków na krzyż. Zaraz to zrobię i potem wrzucę kamerę na głowę i będziemy styropianem izolować. Oczywiście majster przyniósł kompresor. Poprzed izolacją dokładnie wydmuchamy tutaj te wszystkie szczeliny, żeby nie było pyłu, żeby ten styropian, ta pianka, pianoklej miał się do czego przyczepić. Oczywiście nikt tego nie robi, ale majster zrobi. Brudne, o Jezu. Najciekawsze w budowaniu tego domu są drobiazgi, na które mało kto zwraca uwagę. Wymurowałem cały dom, łącznie z fundamentami, na dwóch parach rękawiczek, a załatwiłem je na piance. Beton, bloczki, każdy tu bloczek, który jest w tym domu, przeszedł przez moje ręce. Nie wiem, straciłem rachubę przy 600, więc tutaj pewnie jest ponad 700 bloczków, plus 450 bloczków fundamentowych i docinek, niedocinek, dwie pary rękawiczek. A załatwiłem je na piance. <laughs> Taki szczegół. Tu majster zrobił, zaizolowałem, musiałem niestety, pokażę to na lepszej kamerze, tam na górze od razu pianokleju więcej naładować niż pianki izolacyjnej, bo straszny wiatr i mi wypychał ten styropian. Ale jak pięknie wiąże, taki kupiłem, gdzie ja to mam? O, taki pianoklej 60 sekund, bardzo fajny, szybko to łapie, rachu ciachu i po robocie. Więc styropian jest tutaj już wepchnięty, nawet nie drgnie. O, jeszcze tylko tu musimy tą szczelinę wypełnić pianką, najlepiej izolacyjną, a majster ma dwie. Mam taką, o, Ceresit kupiłem, termiczna i akustyczna, jakaś, nie wiem, premium. I jakby zabrakło, to mam jeszcze puszeczkę mojego ulubionego Polinora. Będzie zaizolowane. Tu jeszcze taki bobek mały wciśnięty jest, tu jeszcze też go trzeba zaizolować. No i oczywiście, tak jak mówiłem, tutaj potem będzie tu wełna, tam styropian i mamy załatwioną sprawę z izolacją. Będzie pięknie zaizolowany dom. Potniemy sobie styropianik. Najpierw zaczynałem ciąć wzdłuż, ale to dziabania z tym było, więc majster sobie robi takie klocuszki 23, bo tam średnio jest 25 plus szpara, jest git, więc mam zwykłą taką prostą piłkę do drewna, gdzie ona jest. Niestety pierwszy raz w życiu tnę styropian tak więcej niż raz i muszę się nauczyć go dobrze ciąć. Oczywiście przydałaby się maszynka do cięcia. 23, 3, nie chce mi się liczyć. 23, ops, i 23. I teraz tak, to się strasznie blokuje, ale już majster znalazł na to patent. Najpierw tniemy ile się da, o, pod tym kątem.
A dopiero teraz schodzimy dalej. O, się blokuje skubaniec. Cyk. O, takie nierówności jakieś. Można se drapnąć tareczką albo czymkolwiek. No i dobra, i majster teraz natnie tego trochę. Tak, żeby mieć gotowe. Strasznie to marnie idzie, to odcięcie. Dobra, ile ty tego musisz mieć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 na każdą stronę, czyli musisz mieć 18 takich klocuszków. No i git, a wieje. Majster odpala muzykę i widzimy się, jak utnę wszystko. Dobra, przygotowałem sobie 8, bo nie jest <laughs> tak dobrze, żeby to ciąć naraz, więc lepiej odpocząć, a poza tym jak to zrobię, to pianoklej chwyci i będzie można swobodnie dalsze robić. No i co, można przymierzyć tylko dla kurażu. Wchodzi bez problemu. No i teraz na to mądrego chyba nie ma. Ja daję trochę tu, trochę tu. No i za ojczyznę. O, tu ciasno. Nie szkodzi. Za grube ci się ucięło. Dobra. No i teraz ustawić jeszcze, żeby się ładnie licowało. I już. I tu cyk. Hop. I teraz następny od góry. Pianoklej. Tu pianokleju. Tu pianokleju. I cyk.
Dobrze, że majster więcej kupił. Jak będzie wychodzić, to nic nie szkodzi. Aby się przykleiło. O. Chłops. Cyk. Zlicować. Siedzi. Można od razu. Cyk. Łączenie. Cyk. Cyk. Czy to trzeba aż tak? Oczywiście, że nie. Ale majster ma taką wolę. Oczywiście to wcześniej jest wydmuchane i sprzątnięte. I cyk. Pianokleje mają jedną wadę, że te pistolety potem się całe kleją, zaklejają. Dobra, cyk. I next. O, widzicie? Już się troszkę rusza. To majster teraz tu przerwę zrobi, niech to złapie. I przejdziemy na drugą stronę. Dawaj od razu. Cyk. Pianka, przyjaciel polskiego budowlańca. Do końca ustawić do lica, nacisnąć, jest. Od razu można tutaj pianować. Z te pistolety, mówię, tak dziwnie leci, ale to w niczym nam nie przeszkadza, bo i tak się przyklei. Potem dojdzie pianka i człowieku, trzyma. Krzywo dziabnął, ale co tam. Pianką się uzupełni. Nadmiarem pianki nigdy się proszę nie przejmujcie, bo ją się przecież wytnie. <laughs> No i dobra. No i widzicie, jak to się robi. No jadę do końca. Potnę sobie dodatkowe styropiany i potem na koniec jeszcze pokażę tą piankę. Spróbujemy wcisnąć izolacyjną od góry i mamy wtedy finito, pięknie. Tak jest.
Gotowe, teraz pianujemy zwykłą pianką. Znaczy no nie zwykłą, ta ma być niby termoizolacyjna. Nie wiem. A się to cicho zrobiło. Jak wiatr przestał hulać. No jeszcze okna. Ale okna w następnym odcinku. Dobra, wciskaj pan tu. No i dobra, i teraz trzeba za ojczyznę. I tak całość zapianować. No i robota zrobiona. Szczytóweczki ładnie zaizolowane. Proszę bardzo. Pianeczkę trzeba będzie kiedyś tam wyskrobać. Pięknie jest. Z drugiej strony to samo. Majster musi teraz posprzątać. Szczytóweczki gotowe. Pokazałem również, jak zaizolowałem już ściany szczytowe. Otwory okienne już przygotowane, bo kolejny etap to wstawianie okien. Ja tego nie będę robił, dlatego że koszt z montażem, różnica między bez montażu a z montażem to naprawdę były jakieś nieduże pieniądze, więc zdecydowałem, że po co ja będę się z tym mordował, jak może ktoś zamontować. Oczywiście będę pilnował okiem. Pokażę potem, jakie okna, dlaczego takie wybrałem. Najprostsze, bez jakichś udziwnień, bo majster buduje prosty, swojski dom. Niemodny, tylko taki, żeby pasował nam. W międzyczasie jeszcze musimy wstawić drzwi, bo majster złapał z ogłoszenia takie oto drzwi za darmo. Ktoś miał na budowie. O, ale bez sprzątania zaraz miał. Ktoś oddawał za darmo. Więc majster sobie je zamontuje na czas murowania ścianek działowych, robót wewnątrz i dopiero finalnie przed elewacją wstawimy drzwi właściwe, no bo jeszcze nieraz będą porozwalane, pouderzane. Dwa zamki, wszystkie klucze są, luksus jest. No i tak majster wymieni dla bezpieczeństwa swojego. Proszę, jak ładnie. Szczytóweczki eleganckie, zaizolowane. Pianeczka trochę wystaje, trzeba będzie kiedyś ją jakoś uciąć, ale to może przy elewacji albo na kijaszku coś się drapnie. Nie, no jest fajnie. Jest fajnie. Po wstawieniu okien podsumujemy koszt etapu, no bo to już będzie stan surowy zamknięty. A tak się prezentuje domek w tej okazałości. Satysfakcja jest. Domek jest praktycznie ukończony, jeśli chodzi o stan surowy zamknięty, czyli SSZ. Stan surowy zamknięty. Tak, SSZ.
W tej chwili to jest stan surowy otwarty. Chyba. <laughs> Nie wiem, nieważne. Jest duża satysfakcja. W każdym razie widzimy się w kolejnym odcinku, a w kolejny odcinek wydaje mi się, że będzie taki zlepek, montowanie z montażu okien, a właściwie z pokazu, jak są zamontowane, i wstawimy te drzwi. A potem będziemy musieli jeszcze zrobić szczelny montaż okien. Wysmarujemy to taką membraną w płynie, ale to wszystko pokażę. Nie mylić z ciepłym montażem okien, bo to są różnego rodzaju wynalazki, których tutaj nie będzie. Nie mam nic przeciwko, ale u mnie po prostu ich nie będzie. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji, a także odcinków ze zmagań z budową prawie samodzielnego tego oto domu.